Dobra, druga część filmu, bo tam to coś mi się stało, nie wiem co. Zacięła się taśma, że tak powiem. Zacięła się, wkręty powkręcane, deski przymocowane. Tu jest tak poprzekręcane, dobite wkrętami. Ładnie przykręcone, doklepane. Może być. Tu dziury już nie ma. A jak są to takie malutkie, to przez takie malutkie się przez zboże nie przesypie. Tak. Tu też jest dobrze. Tu jest tak samo dobite. Ładnie doklepane i dokręcone wkrętami. Z tamtej strony jest tak samo zrobione. Jeszcze będziemy zobaczyć, czy tak jest. Ale to nie może zawsze tak być. A jak nie będzie tak. Jakieś stare drzwi. Dobrze jest. Tak. Tu jest elegancko zrobione nawet. Może być. Nie jest tak źle. I tam nitowane. Przecież się nie rozerwie. Blacha nie puści. Trapez T dwanaście. Gruba zero siedem. Podejrzewam. Albo grubsza. Więc co? Trzeba ją przewrócić. I co zrobić? Trzeba ją przewrócić. Jak ją przewrócimy? No nie wiem. Muszę jakoś ją z jedną ręką z telefonem ciężko będzie. Masakra. To jest tak, jak się człowiek coś chce zrobić, a nie ma czym. Ale człowiek się uczy na błędach. Jedziemy. I, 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 yeah. No i stoi pięknie maszyna. Dobra. No i stoi. Co więcej trzeba? Tu jest taki podeścik. To jest dobrze. To jeszcze może doklepiemy. Tak. To doklepiemy. Ach. A tam jest tak blachę wystaje. Ja sobie tak zostawiłem specjalnie. Doklepać. Ale może bez potrzeby. No nie wiem. No nie wiem, tak zrobiłem i tyle. To muszę obciąć tutaj cały ten kraj, bo jest za dużo, to tyle jest za dużo tego. Chcąc nie chcąc muszę to obciąć. Tu muszę jeszcze łatę dać. Tak.
Bo tu odstaje to wszystko. Łatę damy, tutaj dociągniemy, już będzie dobrze. Tamtą stronę zostawimy. Tam se deskę damy tylko. Deskę taką długą. I ją ściągniemy, bo tu będzie pokrywa na to. I tu damy deskę pod spód. Tu damy deskę pod spód. Tu ściągniemy. A to odetniemy. Co? Ale to chyba już nie dzisiaj, panie Rafale, bo to już za dużo na dzisiaj by było. Znaczy za dużo, ciemno. Z lampką chodzę, tak jak widać. Przedtem tam świeciłem, z lampką chodziłem. No i co? I takie pręty damy w środek. Dziury powiercimy. Dziury powiercimy, pręty damy w środek. O, takie pręty gwintowane. Deskę damy tutaj. Tak zademonstruję tylko. Deskę tu. I tu. O. Deska. Wkręty dwa. Śruby takie, bo to nie jest takie strasznie długie, więc nie musi być to nie wiadomo jak długie. Tak to wygląda. No co, będzie paka na zboże. Będzie, będzie. A że z lampką chodzę, no bo to taka tylko jest lampa. O. Taka słaba lampa, o, tak świeci. No. I ciężko widać. Ciężko, nie ciężko, coś widać. No, bo jeszcze tam mi lampa świeci. No właśnie. Prądu tu nie ma. Nic tu nie ma. Trzeba uciekać. Nie ma wyjścia. Ale jeszcze coś porobimy może. Która godzina? Eee, dziewiąta siedemnaście. Jeszcze nie jest tak źle. Dobrze jest. Przeważnie idę około dziesiątej dopiero stąd. Dobra, ale muszę żonie pozbierać ogórki. Mi tam mówiła, chociaż ciemno już na polu, ale do lampki pozbieram jeszcze. I co? Tyle. Tyle na dzisiaj. Koniec tego opowiastek. Yy, co? No i koniec. No co więcej mogę powiedzieć? No. Trzeba królom dać trawy jeszcze. I tyle. Są tam króle. Trzeba im dać. Kury trzeba pozamykać. Nic nie zrobimy z tego, bo się nic z tym nie da zrobić inaczej. Mm. Idziemy jeszcze królom dać trochę trawy. Co ty masz? Ten se leży. Jak se leży. Trawę ma. Ten co tu ma? O, ale gnój. Trzeba wywalać w sobotę wszystko od niego. No nie? Masz tam trawy, jedz. Jak ci dupa rośnie. Opołka musi być, potrzebna jest, jak zawsze. A jakby ktoś nie wierzył, to taka opołka jest. Opołka kosztuje stówę. Trzeba zawieźć na gwoździu, bo to ciężko spotkać już. Nikt nie robi. Ludzi, którzy robili przedtem opołek, już nie ma.
Troszkę trawy im szczelimy. Macie. Jak jedzą? A co? Muszą coś jeść. No nie? O, ładny skurczybyk. Na razie nie do sprzedania. Tu jest płytka brosa, żeby odstraszało komary. O, tym trzeba będzie wywalić. Oj, w soboty będzie zaś roboty dużo. Zaś będzie w soboty roboty dużo. Macie. I od kurcza wywalić wszystko, i od króli trzeba będzie powywalać. Tu są ładne trzy, siedzą. Było ich sześć, zostało tylko dwa małe, jeden samica, tyle. Wiecie, co się zdało. Przyszło cosik i padły. Nie wiem od czego. Tu jest ładny samiec. Samica tu jest. O, jest. Chodź tu do mnie. Masz trochę trawy. Garczek na wodę jest. To najważniejsze. Poidła są, ale puste. Wypiły. Tutaj są, tylko poszły tam, o, tam se przechodzą. Dziurkę mają, se przechodzą. Skumaj trochę. Idziemy jeszcze do tamtych. Idziemy do tamtych. Dobrze, że... A tu co? Siedzą, żyją. O, tu też są jakieś maluchy takie. Jak se chodzą. Łonek nakosiłem w tym roku. Trzy. Ponad hektar pola skosiłem łąki, znaczy się, nie pola. Łąki. Zrobiłem sobie ponad sto bali. Więc trzeba będzie komuś dawać jeść. Żeby się na darmo nie robiło. Tam są jeszcze cztery. Tam są do zabicia. O, tak brzydko powiem, ale one są już takie dość dorosłe, fajne, więc trzeba je kiedyś pyknąć. Ech. Tu taka tuleja, taki po... No, na wszystkie grocioły. Musi być. No, bez tego to nie będzie. Dynia rośnie mi jak szalona. Nie wiem, co zrobić, doradźcie mi, bo normalnie ona mnie przeraża. Co przychodzę, to... Patrzcie, co się dzieje. Patrzcie, jak rośnie. Ja pierdzielę. Zarosło mi to wszystko. Nie wiem. Tu było trochę ogórków, jest tu trochę. Muszę je zaraz pozbierać. Tu jeszcze dynia rośnie, tam dynia rośnie. Pomidory żonka mówiła, że dojrzewają. Wiem, zobaczcie, pomidory czy dojrzewają rzeczywiście. Kurde, no dojrzewają, są. Patrzcie, no, nie myliła się, dobrze. Dobrze mówiła. Tu jakiś się dojrzewa. Tam jakiś dojrzewa. O kurde, będą pomidory. Tu jakieś malutkie są.
No i co? Tu jest cukinia rośnie. Tu są ogórki. Takie malutkie jak arbuzy. I no one są teraz, jeszcze rosną. Jeszcze rosną. Takie są malutkie, bo zaczęły rosnąć dopiero. Ale są bardzo fajne. Widziałem. Nie, tu arbuza, ale nie wiem, nie widzę arbuza żadnego. <laughs> Ciekawe to jest, co tu jest. <laughs> Tu jest burz. To trzeba wszystko coś z tym zrobić, ale trzeba poszukać, może sobie znajdę w dzień, bo dzisiaj to już jest ciemno. Jest koło w pół do dziesiątej, już ciemno się robi. Także trzeba iść spać, a nie plątać się po polu. O! Dobrze mówię, dobrze mówię. Trzeba iść spać, a nie plątać się. Tu są ogórki. To samo co i tam. I no. Takie fajne, malutkie. O, widzicie? Taki malutki ogóreczek. One będą jeszcze... Liści zasłonię. One będą jeszcze większe. Tylko muszą urosnąć. Na razie jest chłodnawo. Ale za dużo my tu posadzili ich. <laughs> I popatrzcie, co tu się stało. <laughs> Straszny to jest Saigon. Nie wiem, czy to z tego będzie. Ale jak rosną już, jak są tu. A jest tu takie fajne. Jest, o. Jest takie fajne. Jak arbuz. To są takie ogórki. Nie wiem, jakieś tam. Nie wiem jakie. Tu jest tak, od dorynny se idą, jak se idą. Muszę lampką świecić drugą, co mam na czole, bo, no bo muszę. Tyle. Tam kapusta. Takie tam rzeczy rosną. Dobra, zarosło wszystko. Nie ma czasu na to robić. Złamas przyszedł. Złamas! Chodź! Złamas! Gdzieś był? Nie byłeś nigdzie? Byłeś, ty kochany złamasku. Chodź, idziemy na jedzonko, no nie? Dobra. Zdech mi tu mały taki skubaniec jeden leży. Nie wiem, czy więcej nie zdechnie, ale trudno. Jeden to nie. Jeden to nie jest, nie problem jest na razie. Najważniejsze, że jest więcej jeszcze. Dobra, tak to wygląda moja paka na zboże. Piękna. Pokażę. Pokażemy, o. Nie pokażę całości, bo to muszę obciąć. A, nie będę wyginał, to blacha dość gruba jest. Nie chcę się wygiąć nawet. I tak to będzie wyglądało. Będzie dobrze. Będzie dobrze.
O, no i tyle na tyle dzisiaj. Na koniec. Na razie. Druga część tam filmu już jest. Tam była pierwsza, jak robiłem pakę, spód robiłem. Teraz jest druga część, bo coś tam się stało. Już mówiłem przedtem. Ale to. Dobra. Na razie. Idziemy co jeść, Złamas? Tak czy nie? Co będziesz jadł? O, widzicie? No, ogon, no ogonkiem bardzo. A, skubaniec jeden. Chodź, idziemy na jedzenie? O, widzicie? Ja sam mnie ciągnę na jedzenie już. Dobra, kończymy na dzisiaj to wszystko. Zamykamy. Koniec. Na razie, cześć wam wszystkim.